Witam, witam, Polska Osa. Jedziemy dalej z tematem. Yy, muszę zająć się tym, tą przednią oponą, żeby po prostu dobrze się ułożyło, bo no musi, musi, kuźwa, nie ma, że nie, że nie, że nie da rady. W międzyczasie zająłem się, <clears throat> tutaj wziąłem sobie też pilki, plus te chwytaki od przedniego tłumika, co idą przy głowicy. To wszystko to wziąłem sobie tą oksydą na zimno, czyli poczernione. I teraz przymierzam się do tutaj do skrócenia tego nowego łańcucha. Spokojnie, podłoga jest czysta, więc nic tu nam brudu nie naleci. I teraz tak. No ten nasz oryginalny łańcuch miejscami pogubił te tulejki, plus jest potężny luz. Zobaczcie, nowy łańcuch to jest jego luz. Zobaczcie, jak to jest wyciągnięte, więc no tutaj nie, nie, nie podlega dyskusji, wiadomo, to jest element eksploatacyjny, więc to sobie wymienimy. E, mamy oczywiście zapineczkę i teraz tak, w M pięćdziesiąt, czyli w naszej, wychodzi czterdzieści cztery ogniwa, a chyba w tej późniejszej kilka ogniw więcej, ale te, tego nie będziemy weryfikować, bo oczywiście ja się nie znam. Robimy tak, jak było na tym, na oryginale, więc tak to by było. No. No i zrobione, czyli tyle było nadmiaru, no bo po prostu tak jest produkowany ten łańcuch, no i czterdzieści osiem dokładnie. czterdzieści osiem ogniw, bo tak sobie liczyłem, jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme i tyle samo jest z drugiej strony. Tu jeszcze widzę, zauważyłem, że na tym starym nawet jest symbol, że tutaj można wybijać, a ja wybiłem oczywiście gdzieś indziej, ale to pod taką warstwą brudu e, po prostu nie byłem w stanie tego mm, dojrzeć. No ale to jest tego starego typu, w sensie, że wiecie, z dwóch stron zaginane, a tu my mamy, panie dzieju, o, normalnie w tą stronę i... Znaczy muszę jeszcze ten, jak założę, to będę wiedział, w którą stronę tą zapinkę, bo czekajcie, bo jak powiedzmy by się kręciło tak, chyba na odwrót musiałbym, ale dobra, mniej więcej. No i dobra, mamy nowy, świeżutki łańcuch. Dobra, teraz taka mała robota dla rozluźnienia. Tu mamy stary ten wkład stacyjki. Niestety no, on był jakiś klejony, ale tak ogólnie się rozleciał tutaj na, na kluczyk tak samo. Tu mamy nowy dorobiony z tym przesunięciem bliżej kluczyka, więc pozakładać sprężynki, przesmarować tym kontakt cleanerem. Zobaczcie, jak to działa i tyle. No, ze stacyjką się rozpędziłem, bo już ją schowałem, ale tutaj mamy już skręconą tą główkę ramy. Znaczy to i tak będę pewnie ze trzy razy ściągał. Oczywiście wszystko wytłuszczone paluchami, ale to spokojnie.
dwadzieścia kulek na górze, dwadzieścia na dole, to jest ten trzy, sześć, trzydzieści pięć, ale to tam, czy to ważne. No i fazami do góry te nakrętka, która dociska, kasuje luz i ta kontrująca, nie? To jeszcze też nie jest tak na, na full skręcone, aby po prostu nam tu to wszystko grało. No i trzeba będzie się zająć jakimiś innymi jeszcze pierdółami, ale to zobaczymy. Jest i skrzynia skarbów. A jaka droga. Jest chrom. Wszystko to jest chrom. Co będę mógł, to sobie poskręcam, tak żeby też powiedzmy w trakcie tego tak nie uszkodzić. No na pewno kierownicę będę potrzebował, żeby jak już ogarnę tą oponę, żeby po prostu móc tą osę przestawić tak na spokojnie i tak dalej. Więc, więc tak to, o, tu jakieś śrubki, jakiś trąbik może o się skręci, wiecie, takie pierdoły, żeby też nie, to nigdzie nie zalegało, czy klamki właśnie do kierownicy, e, takie, takie właśnie jakieś rzeczy. Jest pierwszy chromowany element, tak jak powinno być. No, no i fajnie, trąbik mamy, e, będzie, e, muszę szóstkę tą akumulator <clears throat> z Dniepra wyciągnąć, taki ten zapasowy powiedzmy, bo teraz mam już tam na dwanaście. E, chromy chromami, sobie tam powiedzmy to wszystko, wiecie, segreguję, tak żebym wiedział, co mogę zamontować, co nie, bo to i tak zaraz zafoliuję i powiedzmy odłożę, ale już jest gotowy, żeby powiedzmy tam później podłączyć ten trąbik. No i tu mamy, kurwa, już mnie wkurwili <clears throat> w tym, z tym chromowaniem, bo yy, kurwa, nie będzie tego widać, ale jakaś jest szmata przegięta, a bluzgam, bo mnie to wkurwia, w sensie ja tu już byłem napalony, a jest zdjęte z gotowego elementu i kurwa będę musiał się wykłócać i cudować, bo chodzi o to, że czekajcie, jakby to zrobić, chuj, tak się nie porysuje, bo to idzie, aha, to powiedzmy idzie tak, to już wrzucam w piździe tam o. I chodzi o to, czekajcie, jedną ręką, no nie pasuje, w sensie jakby była przegięta szmata, gdzieś jest kurwa yy, wgięta, yy, wiecie, no mogę się posiłować, tak, ale znając życie, kurwa, coś pęknie, sręknie, yy, bo nawet jak tak sobie przy, przyłożę, to nie chcę wejść, ale na wcisk, powiedzmy z tej strony, bo jest chyba taki większy ten owal, to nie ma problemu, yy, w sensie na ścisk dupy kojota wchodzi, nie? Ale nie, no ewidentnie jest krzywe, kurwa. No stół też teraz nie jest prosty jakiś, ale no kurwa, było ściągnięte z elementu cacy, bo chciałem sobie szkiełko zamontować, żeby całą tą lampę już, bo uszczelkę też mam przygotowaną i, i właśnie kurwa mać. Dobra, to na razie to zostawiam, chuj, jutro zadzwonię, będzie afera.
Dobra, yy, następny dzień, już jestem spokojny, yy, zadzwoniłem, yy, no i w ramach gwarancji prawdopodobnie, no nawet na pewno będę ze szkłem odsyłał. Yy, możliwe, że będą ściągać chrom i, i po prostu dopasowywać i na nowo to chromować. Przynajmniej tak przez telefon to wszystko wyszło. W międzyczasie zająłem się przełącznikiem świateł i pimpkiem. Delikatnie musiałem liznąć na papierku dookoła jeden i drugi pstryczek, no bo tego chromu trochę wam powiem, że jest. Jest wszystko już poskładane, fajnie to wszystko chodzi. Pimpek posprawdzałem. Tu był taki kurwa chyba z jakiś, z ołowiu czy z czegoś, taki nicik mały. No i za chuja nic nie mogłem znaleźć, akurat tu jest teraz ciemno, nie widać zbytnio cholera. Ale wziąłem taką mniejszą śrubkę i ją po prostu zagniotłem, dociąłem do odpowiedniej długości. No i działa jak należy, odbija wszystko cacy, więc fajnie. No i mamy to zrobione, to będzie można sobie odłożyć. I teraz sobie podszedłem do kierownicy. Słuchajcie, no, kierow... no wiadomo, w, w brudne paluchy to nie ma co się dziwić, ale to wiadomo, chromik to po prostu mikrofibra, pyk i czyściutko. I słuchajcie, i kwestia jest tu, tu jest taka, moment. Nie, pierw wam pokażę ogólnie, że skręca, nie? Jest, o. Brrr, kurwa, jedziemy, nie? No oczywiście jest teraz luźno, ale pokażę wam, jak to jest fajnie wymyślone akurat. No i tak jak w rowerach takich starych, wiecie, Wigry trzy, Wigry cztery, dwadzieścia i tak dalej. Jedna śruba, oczywiście wszystko w chromingu. Tu taka specjalnie wycięta nakrętka na, żeby tutaj nam wszystko ładnie dolegało. No i śruba, wiadomo, na końcu gwint, gdzieś tu w środku w widelcu jest ten. I ogólnie, żeby dopasować tą kierownicę, żeby tutaj nie kombinować z ustawieniem i coś takiego, no to powiedzmy, skręcając w prawo, ono jakby się nam bardziej podnosiła. Skręcając w drugą, jest taki punkt, punkt G, że po prostu dzięki temu wycięciu, takiej igle w zasadzie, można idealnie ułożyć od razu kierownicę. Po prostu wkładam, patrzę, gdzie wchodzi najgłębiej, jest ustawione, jest super. To jest akurat, to mi się bardzo podoba, to jest fajne rozwiązanie. Nie trzeba kombinować z ustawieniem yy, tego. No i tu jeszcze będę musiał prawdopodobnie przegwintować po, po tym chromie, żeby nam to pasowało, bo to jest na wylot. Tak, na wylot. Trzeba będzie zobaczyć, która to jest yy, śrubka, bo tu mam jakieś śrubki jeszcze właśnie prawdopodobnie od tego. I nie nakrętka, tylko podkładka. Ciamajdo. Dobra, słuchajcie, pomontowałem troszkę tutaj te nasze nowe klamki. E, tak, oczywiście wszystko na przymiarkę na razie jest. Rolgaz, cyk, cyk, cyk. Z drugiej strony też e, sprzęgieło i tak dalej. E, pstryczek od, od e, trąbik i pstryczek światełek. Guma nawet wlazła, nie ma problemu, nie powinna później spaść. E, Muszę dokupić, bo mi brakuje tutaj ta regulacja linki, bo tam mieliśmy stare te, więc niestety się nie uchowały, więc tylko mamy jeden oryginalny. I co jeszcze? Słuchajcie, skręciłem tą kierownicę, tak już powiedzmy mocno, bo też nie chcę wiedzieć, żeby tu czegoś nie, nie obdupać, ale powiedzmy, ale chrom ogólnie super wyszedł, bo jest naprawdę gruby taki, nie? Fest zrobione. I słuchajcie, jest skręcone na full, nie? I mam taki problem, kurwa nie wiem, muszę się dopytać, więc na tą chwilę to powiedz, uznajmy, że problem jest, niedługo będzie rozwiązany, ale chodzi o to, że jest skręcona, tak, czyli tam wchodzi tutaj po środku i to wszystko się mniej więcej ustawia samo z siebie, ale po skręceniu, jak mocniej skręcę, teraz to ciężko idzie, ale kurwa co jest? Czy ja w drugą stronę? Nie. W sensie, tak jak w rowerze, jak, jak mocno przytrzymasz koło i skręcisz kierownicą, to, to ci samo skręci. To tak ma być? W sensie, wiecie o co mi chodzi. Że w środku, jak tu jest ten gwintowany taki trzpień, powiedzmy coś, no to on, on mi się obraca razem z kierownicą. Powiedzmy widelec w, tym, w tej pozycji, a ja kierownicą mogę skręcić jeszcze bardziej w opór, nie? No teraz to jedną ręką nie idzie, ale jakoś tak za luźno, czy jeszcze bardziej dokręcić? No nie chcę tak, wiecie. A może to tak ma być mocno? Kurde, no nie wiem, teraz zgłupiałem, wiecie? Dobra, jeszcze się zastanowię, o co z tym chodzi, ale no tak jak w rowerze, po prostu yy, nawet jak macie mocno przykręcone, chwycicie nogami koło, skręcicie kierownicę i ona się skręca, nie? Powiedzmy, albo jak się wypierdolicie na rowerze, kierownica skrzywiona i wtedy sobie prostujecie. W, te, w ten deseń to jakoś mi e, teraz to działa. Dziwne. No ale fajnie, no na razie jest fajnie. No dobra, z tą kierownicą to jeszcze, jeszcze tam się dopytam, ale chyba, chyba wiecie, no jedną ręką mówię, teraz no ni chuja tego nie skręcę, nie? Jak się tutaj zapiera o, o ten, o ogranicznik skrętu. E, No w sumie ta, no bo kurwa co tu ma, wiecie, zazwyczaj to jest tak, że tu idzie jeszcze taka specjalna półka, tutaj amortyzatory, to zupełnie jest inaczej rozwiązane w takich typowych motocyklach. E, tutaj jeszcze sobie tak poprzymierzałem, pozakładałem te tutaj te gumki, e, hamulec, wiadomo tego. Jeszcze tutaj właśnie, oczywiście wszystko jest tak pira z drzwi, ten, <laughs> nawet ten śrubokręt. E, tu idzie taka dłuższa laga, tam e, taka krótsza. No i co, jak to wygląda? Kurwa macierz. No w sumie nie, nie jeździłem, więc pojebane, nie? Jeżeli chodzi o takie rozwiązanie. No znaczy się, pff, no lepszego tutaj chyba nie dało się wymyśleć. Fajnie, bo pasażer z tyłu może sobie tam wrzucać bieg do góry albo redukować, już sam nie wiem. Ale taka kooperatywna jazda. I jeszcze jedna rzecz z wkurwienia. Będę musiał też odesłać do chromu. Tu mamy, to jest ten dekielek, to już go zawinąłem, od koła przedniego.
Mm, taki ozdobny, ale on też ma w sobie taką jakby tulejkę, która dystansuje niejako. I razem z ośką będę musiał wysłać, bo kurwa ośka mi nie przechodzi, nie? E, przez otwór. No ja pierdolę, no. Dobrze, po, po trochu właśnie przymierzam i kurwa no schodzi czasu, siedzę i w zasadzie nic nie jest y, pchnięte do przodu, e, nawet do tyłu, no bo, bo muszę odesłać to e, tutaj ten właśnie tą szybka z tym, nie? To osobno e, się zapakuje jeszcze w takie te bąbelki i, i trzeba będzie to odesłać, reklamować. No niestety, taki żywot y, żywotów. Dobra, tym akcentem nie, nie, niezbytnio optymistycznym będziemy kończyć. Yy, tak, żebyście mieli co obejrzeć w tygodniu. Widzimy się za miesiąc. <laughs> Nie no, świruję. Dobra, jak zwykle to jeszcze nie koniec. Słuchajcie, yy, z tą kierownicą to jest tak, jak yy, przypuszczałem. <clears throat> Czyli tak jak w rowerach, że jak mocno przypierdolisz, to, to kierownica się skręca. Yy, no bo nie ma żadnego tutaj klinu i tak dalej, yy, bo w M pięćdziesiąt występowały trzy rodzaje kierownic. Ta nasza jest drugi rodzaj. Trzeci pod koniec produkcji już był ten ulepszony, który był w M pięćdziesiąt dwa, więc tu już, tam już nic się nie obracało. Tu jeszcze ma to prawo. No i przy okazji jeszcze kupiłem łańcuch ten, <clears throat> ten malutki, trzynaście złotych do, do, no tutaj do systemu tego kopniaka, wiecie, te powroty i tak dalej. Więc super biznes. No dobra, to by było tyle. Jeszcze tu szybki rzut, pyk, pyk, pyk. Dobra, dzięki.